Zadanie czwarte. Podaj przykład liczby należącej do danego przedziału i jednocześnie takiej, aby jej odwrotność też należała do tego przedziału. No i mamy dwa przedziały. Pierwszy przedział jest przedziałem otwartym od minus 1 drugiej do 4, a drugi przedział jest przedziałem otwartym od minus 3 drugie do minus 1 drugiej. No dobrze, w podpunkcie A wybrałem sobie ułamek 1 trzecia. No widać, że na pewno on należy do tego przedziału. Teraz zastanówmy się, co to jest odwrotność. No musimy zamienić licznik z mianownikiem miejscami, czyli mielibyśmy 3 pierwsze, czyli 3 całe. Zatem 1 trzecia i 3 całe na pewno należą do przedziału otwartego od minus 1 drugiej do 4. W podpunkcie B. No, sprawdźmy, jak mają się nasze końcówki przedziałów, czyli minus 3 drugie. Rozszerzam sobie ten ułamek przez 2 najpierw, czyli mamy 3 razy 2 to 6, 2 razy 2 to 4, czyli minus 3 drugie to to samo co minus 6 czwartych. Rozszerzam znów ten ułamek przez 25. To teraz 6 razy 25 to 150, 4 razy 25 to 100. Czyli inaczej mówiąc, minus 3 drugie to jest to samo co minus 150 setnych. Teraz prawa strona przedziału, czyli minus 1 druga. Również najpierw rozszerzam przez 2, czyli 1 razy 2 to 2, 2 razy 2 to 4, czyli mamy minus 2 czwarte. Rozszerzam następnie do mianownika 100, czyli rozszerzam przez 25. 2 razy 25 to 50, 4 razy 25 to 100. Zatem minus 1 druga to jest to samo, co minus 50 setnych. No i teraz muszę sobie wybrać jakąś liczbę, która będzie znajdowała się w tym przedziale, czyli od minus 150 setnych do minus 50 setnych. No i ja wybrałem sobie minus 5 czwartych. Sprowadźmy ten ułamek do mianownika 100, czyli rozszerzamy go przez 25. No i sprawdzamy. 5 razy 25 to 125, 4 razy 25 to 100, czyli minus 5 czwartych to minus 125 setnych, inaczej mówiąc. Zatem zwróćmy uwagę, że minus 125 setnych na pewno leży gdzieś pomiędzy tymi dwoma liczbami. No i teraz odwrotność, czyli zamieniamy licznik z mianownikiem. Otrzymuję minus 4 piąte. Rozszerzmy ten ułamek również do mianownika 100, czyli rozszerzmy go przez 20. 4 razy 20 to 80, 5 razy 20 to 100, czyli minus 4 piąte to to samo co minus 80 setnych. No i jak widzimy, minus 80 setnych również znajduje się między tymi dwoma liczbami. Zatem minus 5 czwartych i minus 4 piąte należą do przedziału otwartego od minus 3 drugie do minus 1 drugiej.